To oni nas napadli. Wildkarlowie.
Chcesz powiedzieć, że zmienili się w niedźwiedzie? Że są berserkami, którymi straszyły nas piastunki, tak?
Widziałem, jak się zmieniali. Na własne oczy.
A nie widziałeś przypadkiem, jak Freya jeździła okrakiem na dzikiej świni? Tyleś się dowiedział, co twoja siostra, czyli nic.
Ręczę za słowa Hjalmara.
Czemu mamy ci wierzyć, co? Jesteś sługusem an Craite.
I wiedźminem, więc zna się na potworach. Także tych, co potrafią przybrać ludzki kształt.
Mów dalej, Hjalmar.
O czym? Znalazłem zdrajców, wziąłem odwet. To wszystko.
Nie, nie wszystko. Wildkarlowie byli z kimś w zmowie. Przy jednym z nich znalazłem to pismo.
Poszlaki za mało, żeby wskazać winnego.
Nie po to się tu zebraliśmy. Zmyłeś hańbę krwią wrogów, Hjalmar. Jako najstarszy z jarlów oczyszczam imię twego rodu. Rozejdźmy się w pokoju.